Sipping on my lean and I'm with my fucking team. Sipping on my lean and I'm with my fucking team. I said I'm sipping on my lean and I'm with my fucking team. Sipping on my lean and I'm sipping on my lean and I'm sipping on my lean and I'm with my fucking team. Sipping on my lean and I'm with my fucking team. I said I'm sipping on my lean and I'm with my fucking team. Sipping on my lean and I'm sipping on my lean and I'm sipping on my lean and I'm with my fucking team. Sipping on my lean and I'm with my fucking team. I said I'm sipping on my lean and I'm with my fucking team. Sipping on my lean and I'm sipping on my lean and I'm sipping on my lean and I'm.
Cześć wszystkim, witam was z tej strony nolifeshrek. No, tak jak obiecałem, wstawiam wam tutaj filmik, robię dla was filmik e, na temat y, tego bana. Umówmy się tak, że w tej części filmiku będzie trwało około prawdopodobnie piętnaście szesnaście minut. Wstawię tutaj na temat, jak działa rzekomo w cudzysłowie anti-cheat, czyli tak szczerze anti-cheata nie ma, tylko chodzi mi o system Activision, jak to mniej więcej działa. W drugiej części filmu, która będzie miała prawdopodobnie też około, nie wiem, piętnaście, szesnaście, może siedemnaście minut, tam będą <clears throat> rozmowy z graczami, którzy też dostali bany od Activision i całe wyjaśnienie, sytuacja, jak to wyglądało z ich strony. No jak wiecie, ostatnio polała się naprawdę duża fala hejtu za to, że dostałem bana permanentnego w Call of Duty Warzone. No ja rozumiem, że, że, że jakieś tam są podzielone opinie, że większość osób em, gdzieś tam, no nie wiem, myślała, że, że oszukuję, czy że cheatuję, że gdzieś tam dostałem bana i tak dalej. Dopisałem maile do Activision, Activision tak szczerze olało mnie trzy razy. Trzy razy pisałem zgłoszenie, do tej pory nie otrzymałem odpowiedzi. E, e, powód nie, nie, nie został w ogóle podany przez Activision. Gdzieś tam starałem się znaleźć, obejść ich zabezpieczenia, trochę posiedziałem na, na Facebooku, trochę na YouTube, coś tam poczytałem, pooglądałem, spędziłem też trochę czasu na, na różnych forach i przygotowałem dla was ogólnie taki filmik, jak działa anti-cheat, którego tak szczerze jeszcze nie ma. Po, trochę też poszperałem i wiem, jak obejść zabezpieczenia tutaj. Jeśli dostaniecie bana na, na płytę główną, czy ogólnie na, na, na całą jednostkę, więc wszystko przedstawię wam tutaj od A do Z. Też mam y, nagrania z różnymi osobami, które dostały permanentne bany, bez, bez tak szczerze, bez powodu. Y, Mam jedną nagraną rozmowę tutaj z gościem y, starszym, który, który, który też grał dość, dość długo w Warzone, gdzieś tam przestał, potem wrócił, te statystyki skoczyły do góry, dostał, dostał bana permanentnego. No wiadomo, każdy z nas by się wkurzył. Gościu przeszedł teraz z P C to na tutaj materiał z gościem, który rzekomo pracuje, czy pracował dla Activision, który wie, jak ten cały system jest oparty, jak to mniej więcej działa. Gościu też robi tutaj cheaty do, do Warzone'a, także oglądajcie. Jeśli wam się spodoba filmik, zostawcie łapkę w górę bądź łapkę w dół. Miło też będzie, jak zostawicie komentarz niżej, wyrazicie swoją opinię na ten temat, co uważacie, czy przydał wam się materiał, czy wam się nie przydał. I będę starał się wstawiać coraz więcej materiałów właśnie tutaj związanych z Warzone'em, żeby tutaj rozbudować i przywrócić trochę ten, ten kanał na, na YouTube do tej ilości subskrypcji, którą miałem wcześniej. Teraz puszczę wam filmik na temat właśnie tego całego systemu, jak to mniej więcej działa w tym Activision. Eee, poprosiłem gościa tutaj, żeby właśnie zrobił filmik na ten temat dla moich widzów. Eee, też sporo innych osób poprosiło go o jakieś tam wyjaśnienie, eee, jak to mniej więcej wszystko działa, więc obejrzyjcie. Filmik jest w języku angielskim, więc będę starał się tam co chwilę zatrzymywać i, i wam translatować.
With a massive ban wave today. Or whatever day you seeing this, they hit us with a massive ban wave. All my engine owner users, you know.
Mówi, że właśnie tutaj dużo właśnie jego, jego jakichś tam e, klientów, którzy używali e, czy do owninga, gdzieś tam zaczęło gdzieś tam do niego pisać, pytać się i tak dalej, jak to mniej więcej e, wygląda.
But to me, it kinda is what it is, because On my P C, I, I never really used the, uh, main account. Like I
No i mówi, że tutaj nigdy, nigdy na, na swoim komputerze nie używał głównego konta na, na swoim P C, nigdy nie, nie, nie grał na głównym administratorze.
I said, my main account has always been on Xbox, and as y'all, if y'all watched the video like two days ago, you would have seen like I haven't played on my main account
No i tutaj mówi, że tak szczerze on, jego główne konto ogólnie, e, ogólnie e, by zostało zrobione na, na Xboxie.
in a long time, so I ain't really tripping. I ain't really bought nothing on these accounts that I played on my P C anyway, and it's really only been three accounts
Mówi właśnie, że tak szczerze ma trzy konta do, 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 do grania.
total. So I'm not really tripping at all, but I know it's a lot of people out there that have been playing on their main account using Engine Owner, and I ain't even gonna say Engine Owner was the cause of this, because me, um,
Mówił właśnie tutaj też, że o, o ludziach, którzy gdzieś tam grali, cheatowali,
I don't think it, they was the
że, że, że no nie powinni grać na, na głównych, na swoich głównych kontach na, na komputerach.
cause at all. From what I was reading about Ricochet, they go off stats. So I guarantee you, anybody with a high
I mówi tutaj, że ten, tak szczerze, system Warzona, który, który ogólnie jest, bo antycheata jeszcze tak szczerze nie ma, on się wzoruje głównie na, na, stat-, na statystykach.
K D, like a five something, got banned.
I mówi, że tutaj właśnie głównie ludzie z, wy-, z wysokim K D głównie e, dostawali bany.
I guarantee you that. Anybody with a high K D and anybody that's using Engine Owner, I guarantee you got a high K D. I don't think they was
No i mówi tutaj też, że większość osób, która, która, która gdzieś tam y, ma wysokie K D, po prostu większość, większość tych osób po prostu cheatuje.
just banning people off. It was detected. No, it was not detected.
I system też ogólnie banował te osoby, które, które, które cheatowały, też które nie cheatowały. Czyli przykładowo, jeśli robiliście, nie wiem, mieliście parę jakichś tam słabych meczy, czyli przykładowo robiliście, nie wiem, cztery kile, sześć kili, osiem kili i nagle, nie wiem, stąd ni zowąd robicie w jakimś tam meczu, nie wiem, piętnaście kili, czy nie wiem, czy dwadzieścia, coś w tym stylu. No to to już była informacja dla, dla, dla systemu, że, że coś jest nie tak, skoro w systemie jest jakiś tam przykładowo każdy, każdy gracz ma average, to, to niemożliwe jest, że, że nagle ktoś robi na pstryknięcie palcem yy, no przykładowo piętnaście killi, nie? Gdzie wcześniej gdzieś tam no ta ilość ki-, tą ilość killi miał mniejszą, nie?
I read, like, go and read what Ricochet goes off of. It goes off stats. It just goes off stats. I know personally, me had like a five something K D, personally. So
I mówi, że on sam ma pięć zero K D.
that's what I'm just going off of. I, I don't even think Engine Owner was detected. If that was the case, we all would have been banned a long time ago. You know what I'm saying? And I personally used Engine Owner for like twelve months.
Mówi, że właśnie cheatował, cheatował przez, przez dwanaście miesięcy.
And I had went through my first hard, not hardware ban, but my first account ban after like eight of those months.
Mówi, że tak szczerze coś koło dopiero po, po tak szczerze, nie po dwunastu, tylko po ośmiu miesiącach yy, do, do, dostał jakieś tam ostrzeżenie od Activision, nie?
So
Taki, to był taki pierwszy warning.
it, it was not Engine Owner. I see everybody blaming Engine Owner, saying it was detected, but they never told us. Now, it was not Engine Owner, because if that was the case, we would have all been banned
No i tutaj właśnie gościu mówi, że niektórzy gdzieś tam też pisali, że, że to pewnie wi-, wina czy Downinga, czy tam jakichś tam innych cheatów, e, które tutaj gościu tworzy, że to musiała być wina właśnie tych, tych programów, że gdzieś tam niektórzy podostawali bany, ale tutaj gościu mówi, że, że to nie, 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 nie jest wina, nie jest wina cheatów.
way before uh, this new map dropped. And also, it's another point that I gotta uh, point out is if you go back and remember, like if you remember when Warzone first dropped, they had went through the same thing, a massive ban wave, probably like the second day of Warzone, or like the, not even the second, probably the first day of Warzone. It was a massive ban wave then.
No i mówi tutaj też o tej sytuacji, że kiedy, kiedy tak szczerze no, powstał Warzone, no to po dwóch dniach, po dwóch dniach em, Activision Warzone zbanowało mnóstwo ludzi, była po prostu masowe banowanie.
It's just the same thing that's happening. It's, you know, it's like deja vu or something.
I mówi, że, że, że ta sytuacja się powtarza. To, to jest to samo.
The same thing that happened then is just happening Now, after this massive ban wave, what you think is gonna happen? It's gonna go back to normal. The shit is gonna go back to normal.
I mówi, że żeby się tym nie przejmować, że tak czy tak to wszystko wróci do normy i że większość osób tak czy owak zostanie odbanowana.
Everybody that's doubters, you know what I'm saying? You know, we gonna have those doubters. They, you know, we ain't really worried about them. They over there pushed to the side and, you know, getting spit on. But, uh, spit on and shit on at the same time. But, uh, it ain't, it ain't everybody just doubters saying that E O ain't coming back. I guarantee you. They, it's like they, they work with it. So it's like, shit. Um, what can you do? In the meantime, between time, you know, just play Vanguard or something. Me personally, I got a whole nother desktop that I'm finna use.
No i on mówi, że tak szczerze, żeby się tym nie przejmować, że on też się tym nie przejmuje.
<laughs> I'm finna upgrade it. That never even played on
I że, że, że on, on ma gry, on ma gry na, albo na, na pulpicie i ogólnie jeśli ktokolwiek ma jakieś gry, to żeby po prostu sobie odpuścić, odpuścić sobie właśnie trochę Warzone'a, wychillować, e, pograć w jakieś tam gry, które, które kupiliście i w które nie graliście, że, że
Call of Duty, you know what I'm saying? So I'm gonna upgrade that in the meantime, between time, while I'm, while they doing all this updating. And I'm gonna come back, we gonna come, come even
i mówi, że tak czy tak oni będą non stop robić update'y i, i te, te błędy ich będą się po prostu tak czy owak powielać.
harder. It ain't even nothing. Well, me, I personally, I don't give a fuck, really. But, you know, I just wanna put that out there, like,
I mówi tutaj, że, że tak szczerze, no tak czy owak, on ma na to no cztery litery, nie?
the people that was saying this engine owning, that's they lied to, they didn't lie. Everybody is at risk. Everybody, you are responsible for your own actions.
I on mówi, że, że to wy bierzecie odpowiedzialność za to, co, co robicie i czasami no, ludzie też nie mają wpływu na to, co się dzieje.
You know what I'm saying? Everybody take chances, and we just took that chance. And, you know what I'm saying? It is what it is. Everybody rolled the dice every time. You know what I'm saying? I ain't, I ain't got nothing to say, man. It's, it's all fun and games, but
Mówi, że jest dużo, dużo śmiesznych gier
I'm done talking. I'm done.
i mówi, że, że on już nie będzie o tym mówił i, i, i kończy temat.
Over with. Till next time, man. <laughs> Probably tomorrow, you know. I don't give a fuck, really, but I'ma holler at y'all.
Rozmawiając też z tym gościem, e, no spędziłem trochę czasu, powiedział, że Activision e, jest naprawdę, naprawdę ogromny, że tak powiem, cyrk, nawet bym wręcz powiedział, że burdel, sami widzicie. E, po nowym update'cie jest dużo błędów, z tego co gdzieś tam czytam i widziałem, było sto czterdzieści chyba stwierdzonych błędów, glitchy i wszystkiego. E, strona Activision też nie działa. E, chciałem się odwołać, też nie działa, więc y, naprawdę jest totalna masakra, nie? Teraz już wiecie, jak działa ten cały system e, Activision. W następnej części filmiku, w następnej części filmiku e, zobaczycie tam rozmowę właśnie z graczami, z osobami, które dostały też bana, w jakich okolicznościach, jak to mniej więcej wyglądało. Także zapraszam Was do obejrzenia następnej części i widzimy się za chwilkę.